Nasza trasa z Szreniawy do Leśniczówki, Jarosławiec wzdłuż jeziora i z powrotem przez pola do Szreniawy. Pętla komornicka. Zaczynamy w Szreniawie, ale pętla nazywa się pętlą komornicką. Jest niedziela, wy ten film oglądacie w piątek. Dzisiaj przez całą wyprawę towarzyszą nam tablice z napisem pętla komornicka. Także jest to dosyć dobrze oznaczone także na mapach internetowych i jest dobrze oznaczone w rzeczywistości. Czy bardzo wyraźnie sprawdzimy dzisiaj, czy wszystko tutaj gra. Zobaczcie, pętla komornicka, my idziemy tam, a tutaj jest druga i będziemy stąd wracać. Z tego miejsca, właśnie stamtąd, z góry, na której jest wieża Bierbaumów, wrócimy za jakieś 3 godziny, robiąc pętelkę wokół, czy właściwie na terenie Wielkopolskiego Parku Narodowego koło Poznania. Prawie że, no koło może nie, ale bardzo taki regularny, bliski okręgu kształt, może bardziej bliski jakiemuś tam czworobokowi. Po 400 metrach, jakbyście już byli zmęczeni, to jest gdzie odpocząć. Pierwsza istotna lokalizacja to to miejsce, które gdzieś tam już pokazywaliśmy na wcześniejszym filmie. Zadaszenie. Jak ktoś idzie większym dystansem, idzie dłużej i ma na przykład w tym miejscu 20 km, a można taki wariant wybrać, choć nie na tym szlaku, to takie miejsce zadaszone jest bardzo, bardzo fajną opcją. I zobaczmy, czy po przejściu grajzerówki będzie znak. Tutaj skraj Parku Narodowego, tablica. Jest, wszystko się zgadza. Zobaczcie, jest znak, oznaczenie pętli komornickiej. W obie strony. Można iść w tę, można iść w tę drugą. Przyszliśmy stamtąd, a idziemy tutaj. Bardzo wyraźna, szeroka droga. Pętla komornicka, pierwszych kilkaset metrów. Tak właśnie wygląda. Oznaczenie w tym przypadku rowerowe, bo fragment tej trasy to będzie czerwona droga rowerowa, potem to się będzie trochę zmieniać. Chwilami będziemy szli zielonym szlakiem przy jeziorze Jarosławieckim. Chwilami będziemy szli bez szlaku, potem z tego co pamiętam żółty rowerowy, ale no, pokrywają się te szlaki rowerowe z pieszymi, także możecie to sobie wszystko na mapie sprawdzić. Tutaj jest w tym przypadku czerwony rowerowy. Bywa tutaj tak, bo robiłem tę trasę nigdy w całości, ale czasami fragmentarycznie, że rzeczywiście jadą z dużą prędkością tą drogą właśnie rowerzyści, więc uważajcie na nich, idźcie jedną stroną, bo ich czasem po prostu nie słychać. Pętla komornicka, pierwszy kilometr na razie, przed nami jeszcze dużo, ponad 9 kilometrów. Jest godzina 8:11. Pędzimy, chciałbym do 11 dojść z powrotem do Szreniawy po 10 kilometrach.
Idzie się ten pierwszy odcinek z parkingu w Szreniawie do leśniczówki cały czas prosto, więc nie ma problemu. Wprawdzie nie ma tu za dużo oznaczeń, ale była wyraźna strzałka tam przy grajzerówce, nie powinniście pobłądzić. Zaczęły się takie lekkie wahnięcia, lekkie górki. Tutaj w okolicach Wir, w pobliżu leśniczówki Wiry, ta wysokość w swojej kulminacji ma 125 metrów. Pokazujemy to na innym filmie, na innych filmach, w sumie dwóch już. Zbliżamy się powoli, mam nadzieję, do leśniczówki w Wirach, bo idziemy już 20 minut, więc lada moment ta leśniczówka powinna gdzieś tutaj być. Dawno dosyć tutaj byłem tutaj dosyć dawno, więc nie pamiętam dokładnie, czy to już tutaj za tą górką, czy jeszcze kawałek dalej, ale mam nadzieję, że za chwilę będzie pierwszy zakręt przy leśniczówce. Miałem rację, to już tutaj, jak pojawi się po prawej stronie takie pole i na końcu budynek, to jest leśniczówka w Wirach, to tutaj należy skręcić, o czym zapewne za chwilę powiedzą nam tutejsze znaki. Przekonamy się o tym, bo nie pamiętam. Bywałem tutaj, nie robiłem całej pętli, ale mijałem to miejsce i pamiętałem, że te tablice tutaj powinny być i widzę, że są. Tam na Wiry, a tu w prawo w stronę Jarosławca. Tam za tym polem widać już budynek leśniczego, a my idziemy pętlą właśnie tą drogą w prawo, zaraz pójdziemy. I w drugą stronę tutaj są czerwone kwadraciki oznaczające taki ikonograficzny symbol tego szlaku. Skręciliśmy pod kątem prostym i zmierzamy teraz, po drodze będzie leśniczówka za chwilę po prawej stronie. Zmierzamy w stronę Jarosławca, jeziora Jarosławieckiego, które też pokazujemy na innym filmie. Fajne jest to, że przy leśniczówce w Wirach, którą właśnie teraz mijamy, jest duża mapa, jedna chyba z około 10, które są w Wielkopolskim Parku Narodowym. Można zawsze upewnić się, czy idziemy dobrze. Oho.
Szliśmy stąd, jesteśmy tutaj. Przed nami dość długi odcinek do Jarosławca, podobny w sumie odległościowo do tego, no i potem powrót tutaj.
Jak fajnie jest o godzinie 8 rano przejść się 10 kilometrów i mieć świadomość, że właśnie schudłam 2 kilo.
No. Co to, aż tyle?
No pewnie.
Trzeci dzięcioł. Czwarty.
Nie, to są cały czas te same dwa, które ze sobą rywalizują.
Mhm. Idziemy teraz wyraźnie pod górę. Na kamerze nie widać tego tak bardzo jak w rzeczywistości, ale czujesz.
Ale ja za to czuję.
A ja dodam tylko, że ta górka nie jest nazwana, jest tuż za leśniczówką w stronę Jarosławca i ma dokładnie 108 metrów wysokości. Szkoda, że nie ma nazwy. Kiedyś to sprawdzałem, na żadnej, nawet topograficznej mapie tego wzniesienia nazwanego nie odnalazłem, a może wy odnaleźliście. Jeśli tak, to napiszcie. Tuż za leśniczówką w Wirach wyraźna górka widoczna z samej leśniczówki, na którą teraz wchodzimy. Jest tylko wysokość 108 metrów, nazwa do zagospodarowania. Minęła godzina naszego wędrowania, idziemy cały czas taką drogą i powoli, powoli docieramy ponownie do Grajzerówki. Mamy tu mniej więcej połowę komornickiej pętli już za sobą. Przed nami ten chyba najciekawszy odcinek. Pierwszy to fragment to do Jeziora Jarosławieckiego i samo Jezioro Jarosławieckie, no a drugi to wzniesienie, które dzisiaj będzie na końcu, czyli góra z wieżą Bierbaumów. Idzie się bardzo dobrze. Godzinka, myślę, że około 5 km, bo takim tempem na 5 dzisiaj idziemy. I już jesteśmy blisko parkingu przy szosie. Tutaj w kierunku tamta jaśniejsza droga na końcu to do Jeziora Jarosławieckiego. Pętla jest tak fajna, że można ją zacząć w każdym prawie że momencie. Można na przykład tutaj na tym właśnie parkingu, ale my zaczęliśmy w Szreniawie, w miejscu chyba jeszcze bardziej naturalnym, żeby rozpocząć. Poza tym znakiem, który widzicie, pętla komornicka z tymi czerwonymi kwadratami, pojawiły się też oznaczenia żółtego szlaku, 1 km do Jeziora Jarosławieckiego, czyli mieliśmy najpierw wspólne wędrowanie razem z czerwonym szlakiem, potem z żółtym szlakiem rowerowym, a teraz z żółtym szlakiem pieszym. Idziemy zatem dalej.
To miejsce pokazywaliśmy już, jak szliśmy ze stacji w Trzebach, Rosnówko i kończyliśmy wtedy w Komornikach. To jest Jarosławiec, tu jest leśniczówka, tu obok jest jezioro, ale świetne miejsce na odpoczynek, w zależności od tego, jakim szlakiem idziecie, czy tak jak my dzisiaj czerwonym, ale tą pętlą komornicką, czy na przykład szlakiem żółtym. Można się schronić przed deszczem, jest też akurat dzisiaj zamknięty, ale zwykle otwarte. Jak tutaj przechodziłem, to miejsce, gdzie można kupić sobie jakiś napój i coś do jedzenia i są ławy zadaszone, co jest bardzo ważne. Odpoczywamy, pijemy herbatę i idziemy dalej wzdłuż jeziora Jarosławieckiego i potem dalej za odbiciem zielonego szlaku jeszcze kawałek prosto wzdłuż jeziora i skręcamy w prawo przez ostatni odcinek, którym będą pola szreniawskie. Po 10 minutach odpoczynku i ciepłej herbaty, która postawiła nas na nogach, ruszamy dalej, opuszczamy to miejsce odpoczynku nad jeziorem Jarosławieckim i schodzimy do samego jeziora. Tutaj zbiega się też pętla puszczykowska, oznaczona nie czerwonymi, tak jak Komornicka, ale żółtymi kwadracikami. Kiedyś ją zrobimy, obiecuję. Fragment trasy zielonym szlakiem, ale to dosłownie kilkaset metrów, ponieważ za chwilę szlak odbije w prawo w stronę Szreniawy. My także będziemy szli w stronę Szreniawy, ale już nie zielonym szlakiem, ale Cały czas pętlą komornicką, tymi czerwonymi kwadratami na znakach. Znaki są, jest to dobrze oznaczone swego czasu i chyba nadal gmina Komorniki reklamuje tę trasę rekreacyjną na swoim terenie. Mamy tutaj 10 km, nieco ponad 10 km i co ciekawe kilka podejść, niektórych nawet dość konkretnych. Tam będzie góra z wieżą Bierbaumów na końcu 118 metrów. Kilkaset metrów idziemy wzdłuż jeziora Jarosławieckiego, które tam przebija się na tle drzew. 2/3 trasy za nami, myślę, że 6-6,5 kilometra już w nogach, około 4 przed nami. Pamiętasz, byliśmy tutaj,
Tak, pamiętam.
tu na tym skrzyżowaniu. Tam ucieka zielony szlak, którym szliśmy z Rosnówka do Komornik, a my teraz idziemy tamtym prosto. Zielony zostawiamy tutaj, a idziemy tam pętlą komornicką w stronę jeszcze wzdłuż jeziora cały czas Jarosławieckiego, od którego za chwilę będziemy odbijać w prawo, ale zielony szlak już za sobą zostawiamy. Pięknie. I zobaczcie, są nasze znaki. Nie zgubicie się tu. Sprawdziłem to do końca, chociaż trochę pamiętałem, ale chciałem sobie to utrwalić. Naprawdę te znaki są wyznaczone tam, gdzie być powinny, na takich ładnych, charakterystycznych słupkach drewnianych. Pętla komornicka w prawo. Odbijamy tutaj pod górę. I został nam dosłownie już ostatni odcinek. Myślę, że około 3-3,5 kilometrowy. Za 40 minut powinniśmy być w Szreniawie, chociaż jeszcze największe podejście przed nami pod górę z wieżą Bierbaumów.
Odkąd się Jezioro Jarosławieckie zaczęło, to ta trasa jest zdecydowanie ciekawsza. Ta wcześniejsza, pierwsze 5 kilometrów była ładna, ale trochę nudna. A tutaj jest bardziej dziko.
Tak, ale zachęcamy, żeby robić ją w całości, ponieważ jeśli chcecie mieć cały szlak, no to trzeba zrobić całą pętelkę. Wielokrotnie na rozmaitych moich pętelkach, chociażby na GSS-ie było tak, że potrafiło być nudno przez 25 km, no a potem zaczynało się ciekawie albo bardzo ciekawie. Jeśli chcecie cały szlak, no to trzeba zrobić całość.
To jest piękna droga. Dzika, pełna niespodzianek, a ta wcześniejsza była prosta, przewidywalna.
Filozoficzne przemyślenia o godzinie 9:30 w niedzielę, w pochmurny dzień. Rzeczywiście droga jest tutaj ciekawsza, bardziej dynamiczna, więcej skrętów. Największa suma podejść jest właśnie tutaj na tym odcinku od Jarosławca do Szreniawy. Myślę, że tutaj połowa albo ponad połowa, czyli dobre 50 kilka metrów w pionie zyskamy.
No i mamy kolejny znak. Tutaj jest rozwidlenie Pola Szreniawskie, tam góra z wieżą Bierbaumów zaczyna majaczyć na horyzoncie, a kolejny znak jest tutaj. I idziemy dalej. Zawsze mam tak, że jak jestem na jakiejś wyprawie, już zaczynam myśleć o kolejnej. Dzisiaj 10 km pętla komornicka, ale po drodze znaki przypomniały mi o istnieniu pętli puszczykowskiej, oznaczonej żółtymi kwadratami. No jest jeszcze pętla Stęszewska. Myślę, że wszystkie powinniśmy w tym roku, chociaż mamy trochę różnych, różnych rzeczy do zrobienia poza Wielkopolską, to myślę, że obie powinniśmy zrobić w tym roku, czyli i Stęszewską, której nigdy nie zrobiłem w całości, i Puszczykowską, którą robiłem fragmentami, ale też w całości nie zrobiłem. Trzy takie pętle na Nordic Walking na przykład idealne dla Was, ale też na chodzenie, na jeżdżenie rowerem. Tutaj są w okolicach na terenie Wielkopolskiego Parku Narodowego, a dzisiaj zaliczamy pierwszą z nich. Rzadko kiedy jeszcze można spotkać tak piękny, dawny bruk. To jest droga, która dobija i przy okazji żółty szlak do samej Szreniawy. Widać już tam na końcu komin przy muzeum w samej Szreniawie, a obok wzniesienie, na którym będziemy dzisiaj kończyć naszą komornicką pętlę. A tutaj taka dość duża krzyżówka i lekki skręt w prawo i ostatnia prosta przed Szreniawą. Tam jest szlak ukryty. Żółty, rowerowy.
No patrz.
Żółty i zielony rowerowy, tak.
Żółty, zielony.
W bluszczu. Całą trasę, bo już dochodzimy prawie do końca, oceniam bardzo dobrze. W jednym tylko miejscu, tuż przed muzeum w Szreniawie, pamiętajcie, żeby skręcić w prawo. Tam brakuje być może w jednym miejscu znaku, ale po 100 metrach po skręcie w prawo pojawia się już znany widoczek, taki drewniany znak z napisem pętla komornicka, ale w jednym miejscu Tego niewątpliwie brakuje. Poza tym wszystko jest jak najbardziej w porządku. Trasa być może na początku troszeczkę monotonna, bo długie, proste odcinki, ale potem w Jarosławcu robi się już bardzo ciekawie i jest ciekawie do samego końca. Zobaczcie sami, czegoż można chcieć więcej. Jeżeli zaczniecie wędrować właśnie w Szreniawie za górą, to będziecie mieć na sam koniec górę z wieżą Bierbaumów i właśnie zaczynamy na nią się wdrapywać na dzisiejszą kulminację, czyli 118 metrów. Jest godzina, poczekajcie, jest godzina 10:34, czyli zrobiliśmy to nawet szybciej niż planowaliśmy, bo pierwotnie myśleliśmy, że koło 11 będziemy na miejscu, będziemy tuż przed 11. Myślę, że za 15 minut, niecały kilometr do miejsca, w którym zostawiliśmy samochód. Wyraźne, wyraźne podejście tutaj, bo z wysokości pewnie 80 kilku metrów na 118, no to jest trochę wchodzenia. I przed samą wieżą, do wieży nie dochodzimy dzisiaj, pokazujemy ją na innym filmie, a sama pętla komornicka skręca w lewo tuż przed wieżą i to będzie nasza ostatnia prosta, ostatnich dosłownie 300 metrów i zameldujemy się na końcu tam, gdzie dzisiaj zaczynaliśmy. Dokładnie w tym miejscu zaczynaliśmy 3 godziny temu przy tym znaku. Pętla komornicka zrobiona. Do zobaczenia za tydzień, jak zawsze w piątek po godzinie 16.